Kto teraz jeszcze używa spawarek elektrycznych? Z tą maszyną można spawać złoto, srebro, miedź, żelazo i aluminium. Obsługa jest prosta. Spoi są estetyczne i trwałe. Nie ma potrzeby szlifowania. A dodatkowo otrzymasz specjalne druty spawalnicze. Może generować temperatury powyżej 1000 stopni. Dzięki czemu naprawa zbiorników paliwa i wody jest łatwa. Wszyscy przestańcie, co robicie. Mam dla Was dobrą wiadomość. Ten wielofunkcyjny zestaw lutownicy, używany przez Niemców, w końcu został przeceniony. I dodatkowo, jeśli nie zostanie dostarczony do Was w ciągu 3 dni, to zwracamy pełną kwotę. To tak, jakbyście dostali to narzędzie za darmo. Kto dzisiaj trafił na to wideo, naprawdę ma szczęście.
Szefie, czy to jest importowane z Niemiec?
Tak, cała technologia pochodzi z Niemiec.
Czy naprawdę jest 7-dniowy darmowy okres próbny?
Tak, i jeszcze oferujemy darmową przesyłkę.
Jak długo trwa promocja?
Dzisiaj jest ostatni dzień. Cena fabryczna jest tylko niższa, nie wyższa. Skorzystajcie z tej okazji. Powtórzę raz jeszcze. Nasza lutownica. Jeśli zamówicie teraz, to dostaniecie 50 gramów cyny gratis. Darmowa przesyłka na terenie całego kraju. Dostawa do drzwi.
Dlaczego?
Daję ci to do używania.
Nie chciałem tego kupować, ale to naprawdę tanie. Produkt jest świetny, a dodatki również są dobre. Jedna sztuka wystarczy na całe gospodarstwo domowe. Naprawdę żałuję, że nie kupiłem tego wcześniej. Dzisiaj, korzystając z bezpośredniej sprzedaży fabrycznej, kupiłem jeszcze dwa.
Czy ktoś używał tej lutownicy? Wystarczy nacisnąć przycisk i automatycznie wydziela cynę. Jest bardzo wygodna do lutowania. Można nałożyć całą rolkę cyny na raz. Podłącz do zasilania. Włącz i możesz używać. Bardzo szybko się nagrzewa. Podczas lutowania nie musisz trzymać cyny ręką. Możesz operować jedną ręką. Mieć jedną w domu to wygoda i praktyczność.
Ta importowana z Niemiec lutownica w końcu została przeceniona. Dzisiaj, jeśli zamówisz tę lutownicę, dostaniesz 50 gramów cyny gratis.
Czy to na pewno pochodzi z Niemiec?
Tak, mamy na to patent.
Czy naprawdę można ją używać przez 7 dni za darmo?
Tak, tylko dla pierwszych 100 osób.
Czy promocja jest tylko na dzisiaj?
Tak. Podkreślam to jeszcze raz. Jestem właścicielem fabryki, która produkuje tę lutownicę. Robię interesy z uczciwością. Ta lutownica, która szybko się nagrzewa. I można nią operować jedną ręką. Dzisiaj jest w najniższej w historii cenie.
To nowy typ lutownicy. Może lutować różne metalowe elementy. Podłącz ją do prądu. Załaduj cynę i gotowe. Prosta w obsłudze, o dużej wytrzymałości. Dzisiaj sprzedaż bezpośrednio z fabryki. Czy jest dobra w użyciu? Przekonasz się, gdy wypróbujesz. Muszę powiedzieć, że ludzie teraz są naprawdę mądrzy. Kiedyś, żeby coś polutować w domu, trzeba było używać spawarki. Od kiedy mamy tę lutownicę? Nie trzeba używać topnika. Nie trzeba nosić sprzętu. Wszystkie złote, srebrne, miedziane, żelazne i aluminiowe przedmioty w domu są łatwe do naprawy dzięki niej. Można nią naprawić pęknięte garnki, miski i rury, które przeciekają. Nawet przylutowanie przewodu do baterii nie stanowi problemu. To naprawdę użyteczne narzędzie. Dzisiaj fabryka obchodzi 80-lecie. Wszystko jest w najniższej w historii cenie. Pierwszych 100 kupujących ma również prawo do 7-dniowego darmowego okresu próbnego.
Czy jest dobra w użyciu? Przekonacie się sami, gdy spróbujecie. Jeśli uznacie, że jest dobra, zostawicie ją sobie. Jeśli wam się nie spodoba, po prostu ją zwróćcie.
Ci, którzy jeszcze nie złożyli zamówienia, pospieszcie się. Nasza promocja dobiega końca. Pracownicy fabryki już spakowali towar. Gdy samochód kurierski będzie pełny, ruszamy. Ci, którzy chcą, niech szybko składają zamówienia.